Nissan Qashqai, jeden z liderów segmentu crossoveru, sprzedane sto czterdzieści tysięcy egzemplarzy wersji ePower. Czy faktycznie Qashqai zmienił się po ostatniej kuracji odmładzającej? Co wniósł najnowszy facelifting? Zapraszam Was do testu najnowszego faceliftingowego Qashqai'a ePower. No dobrze, moi drodzy, ale zanim przejdziemy do nowego Nissana, nie zapomnijcie, jeśli jesteście tutaj nowi, o subskrypcji kanału MotoOkiem, bo to dzięki Wam my się także rozwijamy i pokazujemy Wam coraz to nowsze perełki na naszym kanale. Więc co, my przechodzimy sobie już do faceliftingowego Qashqai'a. Facelifting Qashqai'a to jest bardzo oczywiście specyficzny facelifting. Tak naprawdę został zmieniony przód, zmieniony tył i nie zmieniono praktycznie jakkolwiek kubatury, czy jakkolwiek nawet wymiarów, ale zmieniono także delikatnie paletę kolorystyczną. Dodano trzy nowe kolory i jeden kolor mamy także na naszej testówce zwany Deep Ocean. Jeden z najbardziej fantastycznych kolorów, jaki widziałem w ogóle w całym tym segmencie. Niesamowity kolor, dosłownie premium. Ze względu na to, że na przykład bardzo podobny kolor mieliśmy na G L E w Mercedesie, gdzie trzeba było za taki lakier bardzo mocno także dopłacić. Jest to oczywiście kolor perłowy, piękny, zielony oraz pełną taką głębią w środku. Bardzo nowoczesny kolor połączony także z czarnym dachem, który faktycznie jest tym kolorem specjalnym dla właśnie wersji po faceliftingowej. Dodatkowo jeszcze zmieniły się dwa kolory. Pojawił się także Fuji Red, dzięki któremu mamy także intensywną czerwień. Mamy także kolor czarny, który też teraz został zmieniony i dodano w nim perłę. A ostatnim kolorem, który został zmieniony, to jest także biała perła alpejska połączona z czarnym dachem. Tam zmieniono dosłownie odcień z ciepłego żółtego na taki naprawdę zimny, intensywny biały, dzięki któremu zawsze ta wyrazistość tego koloru i świeżość na pewno jest mocno podkreślona właśnie na tej bryle, jaką jest Qashqai. Ale zmieniło się także dużo z przodu, bo tu najwięcej widać. Pierwszą zmianą, jeśli chodzi o faceliftingowego Qashqai'a, to na pewno są światła. Światła, które bardzo mocno przypominają poprzednią wersję, ale zmieniono także w nich całe wypełnienie oraz dodano troszeczkę technologii. Zobaczcie także na górną część. Oczywiście nadal światła są mocno rozdzielone. Pojawiło się tutaj piękne logo Nissana, także podświetlone za pomocą tego całego paska ledowego, który służy oczywiście do jazdy dziennej.
Ale tutaj w środku zostały także ukryte pierwszy raz dynamiczne, sekwencyjne kierunkowskazy, które bardzo ładnie wyglądają w momencie, kiedy włączacie faktycznie kierunkowskaz. Schodząc sobie delikatnie niżej, mamy także bardziej luksusową lampę, bardziej luksusowe wypełnienie, mocno wyciemniony środek oraz także kilka przecinków, jak to nazywa Nissan, właśnie za pomocą takiej sygnatury świetlnej tutaj podkreślone i to się łączy w jeden taki charakterystyczny wzór, jeśli chodzi o światła dzienne. A w środku mamy także projekcyjne światła i to są projekcyjne światła matrycowe, które dostały jeszcze większy update i działają jeszcze lepiej i jeszcze sprawniej niż było to w ostatniej wersji, którą dla Was żeśmy testowali, więc warto na pewno pochwalić Nissana, że po pierwsze wzór tych świateł wygląda bardziej luksusowo i bardziej w stronę premium oraz że technologia została mocno poprawiona, czyli jakość świecenia jest o wiele lepsza. Nissan także przeprojektował cały przód ze względu na to, żeby robił mocniejsze wrażenie. Zobaczcie na tą atrapę chłodnicy, która faktycznie teraz posiada kilkanaście dobrych elementów trójwymiarowych, zrobionych za pomocą takich właśnie przecinków podobnych do tego, co znajdziecie także w lampach. Polakierowany w pełni w piano black, ale dodatkiem jest też tutaj satynowy chrom, który się tutaj przeciąga w środku oraz tutaj właśnie także ta satynowa listwa. Łączenie tego razem oczywiście z dużym, nowoczesnym logo Nissana, które znamy już od jakiegoś dłuższego czasu, plus ten kolor, naprawdę wygląda to świetnie i szczerze powiedziawszy widać od razu, że przód Qashqai'a został tak zmodyfikowany, żeby bardziej trafiał do klientów premium i to myślę, że się mocno udało, bo robi naprawdę świetne pierwsze wrażenie. Ale wyróżnikiem także wersji dwa dwadzieścia cztery po faceliftingu na pewno są także koła. Od środkowej wersji wyposażenia od osiemnastu po dziewiętnaście cali z szlifowym diamentem, jak to Nissan podkreśla, aż w najwyższej wersji wyposażenia Tekna Plus czy właśnie N-Design macie dwudziestocalowe koła. dwudziestocalowe koła, które robią naprawdę bardzo porządne wrażenie. To są naprawdę duże felgi, ale zobaczcie także, jak są futurystycznie, nowocześnie narysowane. Sześcioramienny wzór, polakierowany oczywiście w pełni w czarny kolor oraz także to obrzeże. Obrzeże, które, jak to Nissan mówi, jest szlifowanym diamentem i bardzo ładnie faktycznie podkreśla cały ten wzór. Dosyć nietypowo wygląda, jeśli chodzi o takie statyczne ujęcia, ale kiedy oczywiście zaczyna ten samochód być w ruchu, nagle okazuje się, że te elementy srebrne stają się takim, powiedzmy, aerodyskiem. Bardzo nowoczesna, ładna, ciekawa także forma. No ale jak to warto wspomnieć, to też dwudziestocalowe koła niestety <laughs> robią trochę małe zamieszanie, jeśli chodzi o twardość tego zawieszenia, bo Qashqai, jak to Qashqai, należy do grupy Japońców, które mają dosyć twardo zestrojone także zawieszenie, choć te dwudziestocalowe koła niestety tego komfortu nie polepszają, ale niestety w wersji po faceliftingowej nadal nie doszło jakiekolwiek zawieszenie aktywne, więc zwracam Wam uwagę, że komfort jest tu naprawdę przyjemny, choć także taki japoński, czyli bardziej twardy. Mówiłem, że świetnie wygląda? No spójrzcie, jak ten kolor niesamowicie dobrze wygląda. Deep Ocean, który naprawdę jest taką głęboką zielenią, wygląda niesamowicie. Ale linia, jeśli chodzi o Qashqai'a oraz wymiary, praktycznie się nie zmieniły. Zmieniono tylko drobne detale, które faktycznie mogą zrobić z tego samochodu bardziej luksusowy widok. Lusterka zostały polakierowane także w czerni, mamy także wszystkie chromy zamienione na czarne, piękne, błyszczące elementy, no i ta charakterystyczna linia pływającego dachu nadal się dosłownie nie zmieniła. Co ważne, zmian także nie ma, nadal piękny napis ePower oraz także doły drzwi się zmieniły, ze względu na to, że są polakierowane także w kolorze nadwozia i także jak to było, zasłaniają także progi, więc nadal jest praktycznie, nadal jest pięknie i szczerze powiedziawszy, ten samochód naprawdę świetnie po prostu wygląda, w szczególności w takiej scenerii. Po co zmieniać coś, co było dobre? Jeśli chodzi o Qashqai'a, naprawdę się nie zestarzał i w wersji faceliftingowej zmieniono dosłownie drobne detale. Nadal jest bardzo ładnie to wszystko narysowane, nadal długi spoiler, długa szyba, przyciemnione elementy, ale to co najważniejsze, zmieniły się także światła. Światła są kształtem identyczne względem wersji poprzedniej, ale zmieniło się także ich wypełnienie. Teraz są w pełni przeźroczyste, dzięki czemu o wiele lepiej wyglądają oraz także o wiele lepiej widać także ich środek. W środku mamy bardzo charakterystyczny teraz taki element właśnie też satynowego chromu oraz także mamy bardzo ładne, nowoczesne podkreślenie tego światłami dziennymi, które są bardzo mocno intensywne, nawet się nazywają tak zwany super L E D. Pojawiły się cztery przecinki, właśnie nawiązujące także do przedniej części, jeśli chodzi o chłodnicę, ale naprawdę robią piorunujące wrażenie, w szczególności wieczorem, czy także nawet w ciągu dnia, bo po prostu widać, że są takim bardzo wyrazistym elementem. Pis Qashqai teraz w satynowym chromie, delikatne logo Nissana, no i tak jak żeście wcześniej już widzieli, umiejscowione logo ePower. Ostatnią zmianą, jeśli chodzi o wersję środkową N-Design oraz także najwyższą Tekna Plus, to jest także też, że mamy dolną część zderzaka oraz boczne elementy polakierowane w kolorze nadwozia i uważam, że to jest bardzo dobra zmiana, bo w końcu pozbyto się tych tandetnych, chropowatych plastików. A jeśli chodzi o praktyczność, nie zmieniło się tutaj jakkolwiek nic, nadal elektrycznie podnoszona klapa w pakiecie oraz czterysta siedemdziesiąt dziewięć litrów pojemności bagażnika, co robi z Qashqai'a jak zawsze dosyć porządny, konkretny, rodzinny samochód z dosyć dużą pojemnością także w środku. I szczerze, po co zmieniać coś, co jest dobre? Ważne, że zmienili troszeczkę stylistykę i dodali mu takiej świeżości oraz właśnie takiej ekskluzywności, bo wygląda po prostu niesamowicie mocno ekskluzywnie. Jeśli chodzi o gamę silnikową, nie zmieniło się tutaj totalnie po prostu nic. Nadal dostępne są dwa silniki, z czego jeden mój nieulubiony jeden trzy turbo, czyli jeden trzy D I C T o mocy stu pięćdziesięciu ośmiu koni, z manualną skrzynią biegów oraz także z bezstopniowym automatem X-Tronic, ale o tym silniku wywody już były na naszym kanale i zapraszam Was do materiału, który Wam się teraz w tym momencie wyświetla. Niezbytnio lubię ten silnik oraz także klienci też niezbytnio teraz go często wybierają, ze względu na to, że mamy tutaj pod maską właśnie e-Powera, czyli ten samochód, o którym Wam już opowiadałem także w ostatnim materiale w wersji przedfaceliftingowej. Nie zmieniło się tutaj zbytnio za dużo, moc sto dziewięćdziesiąt koni, Nadal praktycznie Qashqai jest samochodem elektrycznym z silnikiem generującym tylko i wyłącznie elektrony do baterii, więc tak naprawdę jest odwróconą hybrydą i to ważne, że także ten silnik nie napędza w żadnej formie także kół, więc w stu procentach jest samochodem elektrycznym, który właśnie ma generator prądu. sto dziewięćdziesiąt koni, dosyć wysoki moment trzysta trzydzieści niutonometrów oraz co ważne niskie zużycie paliwa, bo od pięciu do pięciu i pół litra do maksymalnie siedmiu litrów.
Średnie spalanie na trasie z Warszawy do Łodzi, sto pięćdziesiąt parę kilometrów zrobione, plus jakieś tam dojazdy, sześć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Kurczę, nadal robi to wrażenie, bo jechałem po autostradzie raczej bliżej stu czterdziestu, stu trzydziestu.
I to co najważniejsze w wersji faceliftingowej, o czym do końca Nissan super nie wspomina, poprawili efektywność paliwową oraz zwiększyli także efektywność silnika elektrycznego, dzięki czemu faktycznie zużywa jeszcze mniejszą ilość także paliwa, co naprawdę jest bardzo przyjemnym elementem. Ale nie zmienia to faktu, że teraz klienci najczęściej właśnie wybierają e-Powera. Wnętrze z tyłu nie zmieniło się w żadnej formie. Nadal drzwi otwierają się na kąt dziewięćdziesięciu stopni, nadal jest dużo miejsca dla waszych dzieciaków, ale o tym wszystkim także opowiadałem wam w poprzednich materiałach, a nie zmieniło się dosłownie nic. Idziemy do przodu. Zmian, jeśli chodzi o Qashqai'a w środku, zbytnio za dużo nie ma. Zmieniły się tutaj dosłownie drobnostki, o których wam chcemy powiedzieć. Ale wnętrze zmieniło się pod względem materiałów. Materiały, które teraz przywędrowały, na przykład w wersji N-Design możecie mieć tutaj także Alcantarę. Zobaczcie na ten piękny materiał, który jest tutaj dosłownie położony na tej desce rozdzielczej. Jeśli chodzi o wersję Tekna, Tekna Plus, macie także oczywiście wersję skórzane, w której też są bardzo ładne wykończenia, ale najbardziej właśnie mi się podoba ta Alcantara, która mi niesamowicie mocno przypomina na przykład Juke'a, którego dla Was żeśmy testowali jakiś dłuższy czas temu. Połączone to z taką białą kedrą, która tutaj jest wciągnięta, dodatkowo takie metalopodobne dokładki, które są tutaj wstawione, także pojawił się ten satynowy chrom. No i co najważniejsze, na środku też zmienił się ten piano black oraz ten, e, taka nietypowa faktura, która była w formie takiego szczotkowanego elementu. Teraz mamy tutaj tą hydrografikę właśnie w kolorze tym szaro-srebrnym. Bardzo ładnie to wygląda oraz cały tunel środkowy też został pokryty alkantarą, a nawet i tutaj podłokietnik też został pokryty alkantarą z bardzo ładnymi przeszyciami właśnie w kolorze też białym. Drobnostki także pojawiły się na fotelach, które są teraz też półskórzane, razem właśnie także z alkantarą i bardzo ładnym napisem
na środku Qashqai. Tak to zmian, jeśli chodzi o wnętrze, nie ma. To jest nadal ten sam Qashqai, który uważam, że jest świetnie zaprojektowany. Wnętrze naprawdę świetnie zostało oczywiście wcześniej zaprojektowane i widać tutaj także tą przestrzeń. Szerokość tej deski rozdzielczej oraz ilość przestrzeni jest naprawdę bardzo fajna i porównując na przykład z Corollą Cross, gdzie którą dosłownie Qashqai jest jego konkurencją, no to jednak tutaj czuję się o wiele lepiej. Te materiały są lepsze oraz po prostu to, co dobrze znamy już z Nissana, czyli dosyć duża kierownica, bardzo przyjemne wyświetlacze, które też się nie zmieniły, jeśli chodzi o ten wirtualny zegar. Mamy także układ fizyczny, jeśli chodzi o klimatyzację, podgrzewaną przednią szybę, podgrzewaną kierownicę, czy podgrzewane trójstopniowo także fotele, ale to dosyć dobrze znamy, więc tutaj nic się zbytnio nie zmieniło. Zmianą oczywiście jest także system. System multimedialny, w którym zmieniono drobnostkę. Przyszedł tutaj pakiet usług Google'a. To jest nadal oczywiście ten system Nissan Connect, który jest dosyć przyjemny, dosyć szybko działający, dosyć duży także jest ekran, bo to jest w okolice trzynastu cali, dzięki któremu naprawdę wygodnie się z tego korzysta, ale teraz mamy także wgrane właśnie usługi Google'a, czyli mamy tutaj googlowską mapę połączoną z internetem oraz z waszym kontem, tak jak w moim przypadku. Zobaczcie na to, że możecie mieć zapisane wszystkie wasze pineski oraz możecie mieć zapisane wasze adresy domowe. Wszystko się synchronizuje także właśnie z internetową częścią googlowską. Działa to wręcz fenomenalnie i nie trzeba w końcu podłączać telefonu, nie trzeba korzystać z Android Auto czy Apple CarPlaya, chociaż teraz w tym momencie w wersji po faceliftingowej Android Auto jest bezprzewodowy i Apple CarPlay jest bezprzewodowy, więc tutaj także to zostało naprawione. Dodatkowo macie ocie asystenta Google'a w formie Hey Google, co możesz dla mnie zrobić?
Możesz powiedzieć: pokaż drogę do najbliższej kawiarni. Jaka pogoda ma być dziś?
Więc wszystko możecie także obsługiwać sobie głosem oraz dodatkowo z pakietem usług Google'a macie także sklep Play, w którym oczywiście znajdują się wszelakiego różnego rodzaju aplikacje, które mogą Was interesować, takie jak alternatywne także nawigacje, Spotify, Apple Music, Tidal oraz różnego innego rodzaju platformy także do słuchania muzyki, ze względu na to, że w tym samochodzie zostało zastosowane nagłośnienie Bose'a, które naprawdę bardzo przyjemnie gra. Więc zmiany, jeśli chodzi właśnie o ten system, poszły naprawdę w dobrą stronę, czyli unowocześniono oraz poszło to wszystko w stronę klienta, który narzekał na poprzednią nawigację. A tak to wnętrze jest nadal bardzo fajne i tutaj naprawdę dobrze się nic nie zmieniło. Nawet ta ogromna panorama, która jest po prostu ogromnych rozmiarów i świetnie doświetla to wnętrze. Więc co? Jedziemy. No to czas pojeździć, jeśli chodzi o poliftowego Nissana Qashqai'a. Dlaczego tak bardzo lubię Qashqai'a i dlaczego go tak i wyłącznie właśnie lubię z tym silnikiem, jaki tu jest, czyli Epower. I co się zmieniło, jeśli chodzi o facelifting Pod względem wrażeń z jazdy. Pod względem wrażeń z jazdy nie zmieniło się zbytnio za dużo, ze względu na to, że ten samochód nadal bazuje na tym samym, co bazował wcześniej, czyli nadal jest bardzo dobrze nastrojone zawieszenie, nadal dosyć precyzyjny układ kierowniczy i wszystko skierowane bardziej w stronę takiego rodzinnego właśnie crossovera, który ma być także odpowiedni, jeśli chodzi właśnie o wożenie dzieciaków do szkoły oraz dosyć wygodne i komfortowe po prostu przemieszczanie się, włącznie także z naprawdę świetną ekonomiką, jeśli chodzi o cały ten układ ePower. Naprawdę powinien być mocno doceniony w świecie motoryzacji. Sam silnik oraz sama technologia, jaka tutaj jest zastosowana, jest dosyć dobrze nam znana w przypadku na przykład samochodów elektrycznych, które Nissan po prostu także był pretendentem, jeśli chodzi właśnie o ten świat elektromobilny. Nissan Leaf, który bardzo dobrze na samym początku właśnie się sprzedawał i był jednym z takich samochodów elektrycznych, to praktycznie jest bazą do dzisiejszego układu hybrydowego, jakim właśnie jest hybryda typu ePower. Jest to odwrócona hybryda, która działa na zasadzie tylko i wyłącznie napędzania kół za pomocą silnika elektrycznego. Tak, tylko i wyłącznie. Silnik benzynowy służy tutaj tylko tak naprawdę do generowania prądu i do niczego więcej. I to naprawdę działa wręcz fenomenalnie. Od poprzedniej generacji minął prawie rok, od kiedy ją dla Was testowałem, a nie zmieniło się tutaj zbytnio za dużo. Oczywiście Nissan, jeśli chodzi o cały ten swój układ, cały czas go gdzieś dopracowuje. Jeśli chodzi o nową generację, powiedzmy Nissana Qashqai'a, czyli ten duży facelifting, to oprócz zmian stylistycznych oni postanowili także dosyć mocno pogrzebać sobie tam w tym układzie elektrycznym, zwiększyli jego efektywność, zwiększyli jego wydajność, dzięki czemu faktycznie samochód jeszcze mniej angażuje silnik spalinowy do tego, żeby generował ten prąd do tej baterii, oraz także po prostu sama efektywność silnika spalinowego też została jakkolwiek poprawiona. Ciężko jest dla Was to jakby sprawdzić, faktycznie gdzieś tam w wynikach spalania minimalne różnice są. Ale jak to faktycznie jeździ? To w szybkim skrócie postaram się Wam to opowiedzieć, jak to działa. Silnik elektryczny, który tutaj jest, ma moc stu dziewięćdziesięciu koni, trzysta trzydzieści niutonometrów momentu obrotowego. Jest to silnik z Nissana Leafa bądź Nissana Ariyi, tylko po prostu delikatnie z mniejszą mocą. I dlaczego uważam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie? Zobaczcie na reakcję oraz także jak działa ten silnik. Praktycznie każde naciśnięcie nogą pedału przyspieszenia czujecie ten moment obrotowy oraz tą moc, która jest dosłownie przenoszona na koła. Tak działa właśnie system elektryczny. Przez to, że nie ma tutaj połączenia fizycznego właśnie silnika z kołami, działa tylko i wyłącznie na zasadzie właśnie napędzania za pomocą silnika elektrycznego, który jest mocniejszy niż właśnie silnik spalinowy, który działa tylko na zasadzie generowania prądu. Dlaczego on tylko na zasadzie generowania prądu? Silnik, który tutaj jest, to jest półtora litrowa jednostka, która jest dosyć nowoczesną jednostką, jeśli chodzi o Nissana. Półtora litra, trzy cylindry, Oraz także moc stu pięćdziesięciu ośmiu koni i tam chyba dwustu niutonometrów momentu obrotowego, ale to jest mało ważne. Nigdy nie odczujecie podczas jazdy tych wartości, jeśli chodzi o ten silnik, bo nigdy on nie działa na zasadzie napędzania kół. Działa tylko i wyłącznie w takim specyficznym trybie Atkinsona, Millera. Dzięki na stałych obrotach po prostu sobie jest w stanie efektywnie faktycznie generować ten prąd do tego, żeby ten prąd potem trafił do dosyć dużej baterii. Bateria jest naprawdę dosyć duża, bo to jest dwie i jedna dziesiąta kilowatogodziny, dzięki czemu faktycznie Nissan naprawdę ma bardzo duży zapas energii. Dzięki temu także może za pomocą tego silnika elektrycznego jeździć po autostradzie, jeździć w mieście oraz jeździć także poza nim z wyższymi bądź także niższymi oczywiście prędkościami. I efektywność tego jest naprawdę świetna. Kiedy macie mocniejsze przyspieszenie, szybszą dynamikę, no to chyba ten prąd się szybko skończy. Wtedy przychodzi do tego system Nissana, czyli Nissan Linear Tune, czyli połączenie silnika spalinowego z silnikiem elektrycznym. I dzięki temu, że faktycznie jest to połączone, macie tak zwaną synchronizację. Synchronizacja działa na tej zasadzie, że kiedy silnik elektryczny jest pobudzany do tego, żeby napędził koła szybciej, to wtedy wchodzi silnik spalinowy, który momentalnie zaczyna zwiększać swoje obroty, ale działa to na zasadzie liniowej, dzięki czemu nie macie efektu wycia, takiego jak w przypadku Toyoty, tylko jest bardzo przyjemne zwiększanie się obrotów, dosłownie tak jak w tradycyjnym samochodzie spalinowym. I to mi się bardzo, bardzo podoba, jak ten układ jest niesamowicie mocno zbliżony do tego, co znamy faktycznie ze spalinówek. Działa wręcz wybornie. Po prostu synchronizacja tego wszystkiego jest niesamowita oraz także płynność działania oraz ten charakterystyczny element, że wy w pewnym momencie nie wiecie, czy jedziecie samochodem hybrydowym, spalinowym, czy tak naprawdę elektrycznym, bo w większości macie wrażenie, że jednak jeździcie samochodem elektrycznym, a nie jakimkolwiek dosłownie spalinowcem. I płynny start i teraz w tym momencie dołączenie się silnika spalinowego, który cały czas gdzieś ten prąd generuje po to, żeby w tej baterii naprawdę tego prądu także nie zabrakło. W połączeniu także z systemami, które znamy właśnie z Leafa czy R E, czyli takimi jak na przykład jazda jednym pedałem, czyli One Pedal Driving, przyzwyczaicie się bardzo szybko do właśnie korzystania z tego trybu, bo dzięki niemu możecie także hamować za pomocą jednego pedału oraz także przyspieszać, co jest naprawdę bardzo przyjemne nawet w jeździe w mieście, czy także właśnie poza nią. Spalanie, które jest na niskim poziomie, pięć i pół do sześciu litrów średniego spalania jeżdżąc sobie tak w trybie miejsko-mieszanym oraz maksymalnie do siedmiu litrów średniego spalania jadąc sto czterdzieści kilometrów na godzinę po autostradzie. To są naprawdę bardzo przyjemne wyniki i to są wyniki, które uzyskujecie dosłownie od tak, bo nie musicie się jakkolwiek starać, bo nie musicie się nauczyć także działania tego systemu, po prostu działa to od pierwszego wsiąścia tutaj za kierownicę. No i co ważne, warto także pochwalić to, że kiedy klikniecie sobie tryb E V, to możecie jeździć do jakiejkolwiek prędkości w większości chcecie. Możecie w stu procentach jeździć w trybie elektrycznym, nawet przy siedemdziesięciu, osiemdziesięciu czy stu kilometrach nawet na godzinę, ze względu na to, że tak faktycznie to i tak zawsze jeździcie właśnie w trybie w pełni elektrycznym, tylko tutaj chodzi o to, że ten przycisk wymusza to, żeby silnik jakkolwiek nie wszedł wtedy do gry. Czy coś jakkolwiek jeszcze się zmieniło? Nie, nie zostało tu nawet poprawione wygłuszenie. Nadal lusterka delikatnie szumią, nadal potrafią wkłady wewnątrz lusterek delikatnie drgać przy wyższych prędkościach, co nie zmienia faktu, że sama kabina i same odczucia z wewnątrz naprawdę są świetne. O wiele lepiej się tutaj czuję niż w przypadku testowanej dla Was Toyoty Corolla Cross, która tak naprawdę jest rywalem tego samochodu. Dwa układy hybrydowe, kompletnie inaczej zbudowane, ale ja szczerze powiedziawszy wolę właśnie ten, który jest zbudowany w Qashqaiu. Jest dla mnie bardziej innowacyjny i jest dla mnie bardziej efektywny, jeśli chodzi o zużycia paliwa, oraz także o wiele lepiej się czuję w tej kabinie. Może też ze względu na to, że po prostu mamy o wiele lepsze materiały wykończenia. Jak to jest faktycznie z tym magicznym powiedzeniem, że ten samochód ma zasięg do tysiąca, nawet trzydziestu kilometrów? Faktycznie udaje się zrobić nawet takie wyniki, jeśli chodzi o ten samochód, bo na przykład aktualnie przejechaliśmy już siedemset trzydzieści kilometrów, a ja jeszcze w zbiorniku, a mam jeszcze jego połowę, bo oczywiście Qashqai nadal posiada dosyć duży zbiornik paliwa, bo posiada tutaj pięćdziesiąt pięć litrów, mamy jeszcze trzysta kilometrów zasięgu. Więc szybko przeliczając, że mam już zrobione siedemset parę kilometrów, a jeszcze mam trzysta kilometrów w baku do rezerwy, to spokojnie tysiąc kilometrów zrobię. Czyli faktycznie pogrzebali tutaj jeszcze, jeśli chodzi o efektywność energetyczną oraz także sprawność silnika spalinowego. Kurczę, on jest naprawdę horrendalnie oszczędny. A w lato stanie się jeszcze bardziej oszczędny, bo pamiętajcie, że to jest połowicznie samochód elektryczny, czyli w letnią scenerię będzie zużywał jeszcze mniej paliwa. No i tak oto, moi drodzy, wygląda Nissan Qashqai ePower w wersji faceliftingowej. Czyli nie zmieniło się zbytnio za dużo, ale poprawiono te największe bolączki, które gdzieś się pojawiły. Poprawiono jeszcze efektywność i szczerze powiedziawszy, kurczę, to jest naprawdę świetna propozycja w naprawdę rozsądnych pieniądzach w tym całym segmencie, który dzisiaj jest tak mocno popularny, czyli tych kompaktowych crossoverów. No i tak oto, moi drodzy, wygląda jazda. Nie zmieniło się praktycznie nic. To nadal jest ten sam świetny ePower i to jest nadal ten sam świetny Qashqai, który nie zmienił się we wrażeniach z jazdy praktycznie w ogóle, ale zmienił się na tyle fajnie stylistycznie, że bardzo mocno zaczyna ocierać się o premium. Ten wygląd jest po prostu wręcz bardzo, bardzo charakterystyczny i naprawdę bardzo mocno luksusowy i nie myślałem, że da się zrobić z jakoś tak średnio wyglądającego, powiedzmy, Qashqai'a, którego dla Was ostatnio żeśmy testowali w tym kolorze szarym, tak piękną bestię, która jest właśnie w tym kolorze zielonym. Bardzo unikatowe kolorystyki, które teraz są, oraz ten unikatowy napęd, który tutaj jest zastosowany, to naprawdę stara się dosyć nieczęsto i nie ma zbytnio za dużo konkurencji,
Bo Corolla Cross, no to wiemy, że wygląda jak wygląda i jeździ jak jeździ, ale jest naprawdę świetnie sprzedającym się samochodem. Najbliżej, co możemy porównać, to jest tak naprawdę Honda Z R V ze swoim układem hybrydowym, który jest także odwrócony, ale działa minimalnie na troszeczkę innych zasadach. A to jest naprawdę mega oszczędne, świetnie teraz wygląda, ma także bardzo fajnie odświeżone multimedia i jest sporo miejsca także w środku dla Waszej rodziny. No i co najważniejsze, cena. Od stu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy złotych zaczyna się ePower, a nasza wersja została skonfigurowana na dwieście osiem tysięcy złotych i jest to M-Design, a nie Tekna Plus, więc nic więcej raczej do szczęścia mi także nie potrzeba. Za dwieście tysięcy złotych tak fajny samochód, kurczę, naprawdę Nissan zrobił świetną robotę. I tak oto wygląda facelifting, jeśli chodzi o Qashqai'a. A ja oczywiście, moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji kanału MotoOkiem, bo jeśli jeszcze nas nie subskrybujesz, to nie zapomnij o tym, że dzięki temu my się także rozwijamy i także poszerzamy nasz kanał. A my widzimy się już także w następnym materiale. Nie zapomnijcie zobaczyć także innych naszych materiałów, a my jedziemy oddać Qashqai'a, który, kurczę, naprawdę dobrze im wyszedł. Dzięki, do zobaczenia, cześć, hej!